Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie i zapraszam Was na wyjątkowy dla mnie projekt denko, jakkolwiek głupkowato to nie brzmi, ponieważ jest to ostatni projekt denko w starym mieszkaniu. To, co zużyję w międzyczasie, podejrzewam, że już przepadnie, ale raczej tych rzeczy nie będzie zbyt wiele, więc czas rozliczyć się z ostatnimi zużytymi produktami. Zapraszam Was gorąco do oglądania. Jest, są tutaj dwa mini oszustwa, bo mam po prostu końcówkę produktów, a chciałabym Wam też kilka słów o nich powiedzieć. No i może właśnie zacznę od jednego z nich, a więc od szamponu do włosów marki Isntree Rose Moisturizing Daily Shampoo. Ja z jednej strony już mam takie, wiecie, ciarki żenady, bo jeżeli ktoś ogląda regularnie moje filmy, to usłyszał o tym szamponie tak wiele, że prędzej go to zniechęci niż zachęci. Ale zawsze sobie myślę, a nuż widelec właśnie <clears throat> ktoś może tamtych filmów nie oglądał. Więc powiem bardzo krótko. Cudowny koreański szampon, który pozbawił mnie problemu suchej skóry głowy, który rewelacyjnie nawilża skórę głowy, bardzo dobrze robi moim włosom i jest to zdecydowanie najlepszy szampon, jakiego używałam w życiu. Szampon również w stu procentach wart swojej ceny. Także ja osobiście kolejny raz gorąco, gorąco polecam. I drugi produkt, który jeszcze jest niewykończony, to jest Elbiotica Biowax odżywka ekspresowa do włosów, siedem w jednym, pogrubienie, zagęszczenie, włosy cienkie i osłabione. I powiem Wam, że to jest chyba jeden z najlepszych produktów jak na razie Elbiotiki Biowax, jakie używałam. Zdecydowanie, kiedy wykończę te zapasy, które mam w postaci masek, podejrzewam, że zostanę przy produktach właśnie pod tytułem odżywka ekspresowa. Po pierwsze mam wrażenie, że one są bardziej wydajne, a po drugie mm, są po prostu świetne, znaczy ta odżywka jest świetna. Ja ją nakładam na, <laughs> myślę, że, no dobra, może czasem na sześćdziesiąt sekund, czasem pewnie i krócej i robi to, co powinna robić. Włosy są nieskołtunione, bez problemu się rozczesują, są naprawdę ładne, w dobrej kondycji. No i co istotne, jest to odżywka, która nie obciąża absolutnie tutaj włosów u nasady, no bo jeżeli chcemy tak naprawdę działać pielęgnacyjnie na nasze włosy, jakby te żywe włosy, no to powinniśmy również pakować tego rodzaju produkty na skalp. I niby każdy to z nas wie, ale jednak niektóre tego rodzaju produkty bardzo mocno obciążają właśnie włosy u nasady i jest to beznadziejne totalnie, bo człowiek nie po to myje włosy, żeby później wyglądały one, jakby były tłuste. Więc gorąco polecam, to jest, słuchajcie, bambus i olej awokado. Ja ją kupiłam bodajże w Hebe za naprawdę jakieś nieduże pieniądze i jest świetna. I mówię, jestem w szoku, jeśli chodzi o jej wydajność, a tu jest normalna pojemność, bo dwieście mililitrów.
Zużyłam w końcu, choć powiem Wam, że to jest chyba jeszcze resztkuwa, tak, nawet na pewno, ale ja już się tego nie podejmuję. Inny produkt marki Elbiotica, a więc odżywka rokitnikowa, odbudowująca do włosów farbowanych i uszkodzonych. I wszystko byłoby dobrze z tym produktem, gdyby nie to, że no coś tutaj poszło nie tak, powiedziałabym produkcyjnie, ponieważ ta odżywka jest bardzo, bardzo gęsta. Jest gęstsza często od niektórych masek do włosów. Natomiast została zamknięta w turbo twardej, zupełnie nieelastycznej butelce. Bardzo ciężko się ją wydobywa. W ogóle przez tą dziurkę to zapomnij. Ja i tak musiałam odkręcać, stukać, ta odżywka gdzieś tam mi strzelała na boki, no mówię Wam, drama roku. Nie, mimo że pielęgnacyjnie mówię, to był niegłupi produkt, to można było dostać po prostu kota. Oczywiście, jeżeli ktoś by się bardzo uparł, to można ją po prostu przełożyć do innego opakowania, do opakowania po jakiejś masce i w ten sposób ją zużyć. Ja byłam długo dzielna, ale już mi się odechciało, także mimo wszystko nie polecam. A pielęgnacyjnie też nie robiła aż takiego szału, żeby można było jej właśnie wybaczyć te problemy, że tak powiem, natury technicznej. Olejek z Isany, kolejne zużyte opakowanie, oczywiście niezastąpiony produkt do domywania gąbek po makijażu. Dalej marka Efiore i kozie mleczko do kąpieli Dolina Różana. Mówiłam Wam o tym pudrze do kąpieli już wielokrotnie, to jest moje ente opakowanie. Jest to puder, który niesamowicie, mm, po pierwsze pięknie pachnie, bo pachnie różą. Po drugie, no ta woda staje się taka mleczna, mamy jakieś takie, nie wiem, poczucie e, spa. Tudzież nie wiem, czemu mi się od razu kojarzy, wiecie, Kleopatra i kąpiel w mleku. Mm, mam nadzieję, że teraz nic nie mylę, ale chyba nie. Dodatkowo bardzo dobrze ten produkt, jak ja to mówię, że nawilża wodę, czyli co on tak naprawdę robi? Zmiękcza wodę, tak? Zmiękcza wodę, nawilża ciało, woda automatycznie nie przesusza skórę, a ja mam z tym dosyć duży problem. Naprawdę bardzo, bardzo dobry produkt. Oczywiście produkt jest w stu procentach naturalny, więc jeżeli szukacie właśnie tego rodzaju produktów, no to ja Wam serdecznie polecam i są też różne inne zapachy. I przypomnę, że marka Efiore jest także marką dostępną na Larose, gdzie macie na stałe dziesięć procent mojego rabatu. Aha, jeszcze jedna kwestia odnośnie szamponu. Ten szampon cały czas jakby wraca, wyprzedaje się i wraca, więc jeżeli macie na niego ochotę, a w tym momencie jest wyprzedany, to kliknijcie sobie powiadom o dostępności i, i pewnie dostaniecie po prostu powiadomienie, jak on wróci, bo mówię, cały czas tam jest dosyć mocna rotacja. Chciałabym powiedzieć, że to za moją sprawą, ale nie jestem w stu procentach o tym przekonana. Myślę, że <clears throat> aż tak y, sławna nie jestem. Y, kochani, kolejna rzecz to żel pod prysznic marki Planeta Organika w takiej nowej odsłonie Skin Super Good.
I to była organiczna marakuja i mięta. Bardzo naprawdę fajny żel pod prysznic. Um, fajne duże opakowanie zakończone pompką pięćset mililitrów. Ładny zapach, e, dobre właściwości, że tak powiem, myjąco-pielęgnacyjne. Czasem też chyba z dwa razy go dodałam sobie po prostu do kąpieli. E, bardzo byłam z niego zadowolona i co ciekawe, jakby tutaj ta mięta się za mocno nie wybijała, raczej stanowiła jakiś taki element może odświeżający, ale głównym zdecydowanie zapachem tego żelu był zapach marakui, który ja osobiście e, uwielbiam. Nie pamiętam, gdzie to kupiłam, podejrzewam, że w Zebra, ale mogę się mylić. Lecimy dalej. Dalej mamy maskę z Delli. Maska z Delli wygładzająca z olejem konopnym do włosów niesfornych, pozbawionych blasku. Nie analizowałam składu tej maski, natomiast podejrzewam, że ta maska, jak i ta taka biało-czarna Delli są naładowane jakimiś turbosilikonami, ponieważ te, to, co robią te maski z włosami, ale głównie, wiecie, jakby z tymi no, martwymi włosami, czyli po prostu włosami na długości, to przechodzi ludzkie pojęcie, bo one zapewniają takie wypełnienie i takie wygładzenie włosa, że jest wow wow. I ta również była faktycznie bardzo, bardzo dobra, natomiast ja nie wiem, z jakichś przyczyn mam takie poczucie, mówię dalej nie analizując składów tych produktów, że jednak to jest jakiś taki doping zajzajer i wolę jednak używać właśnie tego rodzaju produktów. Ale jeżeli szukacie czegoś takiego na trudne chwile waszych włosów, na jakieś kołtuny albo inne tego rodzaju historie, to tą wam serdecznie polecam. Mi swego czasu maska Delli uratowała włosy na wakacjach, kiedy one były bardzo długie i pod wpływem, wiecie, słonej wody, słońca, robienia koczku na plaży, piachu. Nie, piachu to tam nie było, bo to było w Chorwacji. One były po prostu tak, wiecie, skołtunione, że no nie szło, nie szło po prostu nic z nimi zrobić i wtedy maska Delli mm, przychodziła mi na ratunek. Dalej mam Ziaję i jest to Baltic Home Spa Fit żel trzy w jednym do mycia twarzy, ciała i włosów mango. To jest jakaś nowa odsłona marki Ziai. Ja nie wiem, czy ona przypadkiem Pitu Pitu nie miała mieć lepszych składów albo, albo coś ten deseń. Nie wiem, nie interesuje mnie to. Ale wiem, że ten egzemplarz dostałam od Dominiki i on mi trochę w jakimś stopniu zaginął w akcji. Yy, odgrzebałam i użyłam jako płyn do kąpieli, co zresztą widać po ściśnięciu produktu. I powiem Wam, zapach mango był po prostu cudowny. Nie zawsze mango tak pięknie pachnie w tego rodzaju kosmetykach. Czasem to mango jest takie bardziej, wiecie, e-mango, syntetyczne. No a tutaj zapach był obłędny, więc, więc jakby co, polecam.
Lecimy dalej, dalej mamy Isanę, płyn do kąpieli lawendowy, kolejne zużyte opakowanie. Mówiłam Wam, że kiedyś jakoś bardziej mi jarały te płyny, potem miałam wrażenie, że coś tam się zmieniło w składach, że już te płyny nie są takie ekstra, ale jak nie mam koncepcji, a lubię jednak się kąpać z płynem do kąpieli, to zawsze podczas zakupu w Rossmannie wrzucę sobie do koszyka tą Isanę, bo ona jest tania, dobrze się pieni, właściwie ładnie pachnąca. Ja jeszcze lubię podkręcić ten zapach po prostu prawdziwym olejkiem lawendowym. Mm, dalej, słuchajcie, zużyłam Isntree, a więc mój ukochany również produkt Hyaluronic Acid Toner. Także Wam o nim opowiadałam miliony razy, jak o tym szamponie. E, ta sama marka. Mm, jest to taki treściwy, gęsty produkt, który e, nie działa odświeżająco, raczej działa nawilżająco. Znaczy nie, że raczej działa, działa właśnie bardzo mocno nawilżająco, kojąco, wygładzająco, odżywczo i nie wiem co tam jeszcze. Nie jest to właśnie produkt w stylu odświeżenia twarzy, tylko raczej już taki mocniej pielęgnacyjny. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. No i zużyłam opakowanie, oczywiście mam nowe w zapasie, ale pewnie jego już nie otwieram, otworzę dopiero, otworzę dopiero w nowej chałupie. Tutaj w składzie znajdujemy aż trzy rodzaje kwasu hialuronowego i naprawdę świetny, świetny, świetny produkt, wyjątkowy produkt. E, bardzo Wam kolejny raz polecam. O, o tą maskę dali mi chodziło, widzicie, wiedziałam, że miałam takie malutkie opakowanie. To jest w ogóle takie oszustwo, bo tutaj <laughs> słoiczek się wydaje, wiecie, całkiem spory. Tu jest zaledwie pięćdziesiąt mililitrów maski, a tutaj mamy, o, widzicie? <laughs> I jest to anti-damage keratynowa maska bez soli do włosów zniszczonych. No i o tą właśnie mi chodziło, że ona jest już w ogóle taka turbo, turbo i to ta właśnie niegdyś mi ratowała te włosy w Chorwacji na wakacjach. Lecimy dalej. Mała woda Evian. Ja kocham wody małe termalne, uwielbiam je, ratują mi nieraz naprawdę, słuchajcie, życie. Ale w tym momencie mam już małą wodę Uriage i zdecydowanie wolę wodę małą Uriage, tylko nigdy jak kupowałam, właśnie jak szukałam tych pięćdziesięciomililitrowych opakowań, to wydaje mi się, że po prostu kiedyś nie było Uriage u nas w Polsce. No a w tym momencie jest, więc wolę tamtą, ale jakby co, woda Evian termalna także się przydaje w te piękne, upalne dni. Tutaj dalej mam, aha, wrzuciłam też cleaner Semilaca, widać, że jestem, wiecie, jak wrzucać zużyte opakowania do denka, to, to tak, najgorzej tylko z maseczkami, bo to się... Ble. Więc to faktycznie często wyrzucam po prostu do kosza. Eee, cleaner Semilaca, jak to cleaner do paznokci, nic tutaj odkrywczego nie ma. Dalej mam żel do mycia ciała marki Efiore i jest to mm, żel z olejem z opuncji i ekstraktem z owoców ananasa dla skóry mało jędrnej. No i w przypadku tego produktu troszeczkę mnie zawiódł jego zapach, spodziewałam się, że on będzie bardziej ananasowy, e, a, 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 a nie był.
Natomiast no, jest to żel o dobrym składzie, który zawiera olej z opuncji, ekstrakt z ananasa, pantenol, alantoinę, więc na pewno jest to produkt łagodzący, no i teoretycznie właśnie bezpieczny dla naszej skóry. Jeżeli nas nie mamy alergii na żaden z tych składników, no to jest to taki, jak ja to mówię, lepszy żel, tak? Bo naturalny, jakby co, mimo wszystko polecam. Tylko lojalnie uprzedzam, że ten zapach jest właśnie ładny, taki owocowy, egzotyczny w jakimś stopniu, ale nie jest tak ananasowy jak na przykład, nie wiem, żel mango z Ziai. O, do tego jakby zmierzałam, że ten, ta intensywność tego owoca nie jest zbyt duża. Mm. Zużyte opakowanie po moich ulubionych płatkach, płatkach takich do demakijażu marki Alaxo. Teraz jest kolejne opakowanie u mnie. Kolejny raz bardzo Wam je polecam. Mówiłam już także wielokrotnie na ich temat, że one są takie grube, to nie są takie cieniutkie płatki jak z Pyunkang Yul, przez które jakby Wam przelatuje produkt. Te z Alaxo zdecydowanie nadają się do demakijażu, nie rozwarstwiają się i są naprawdę świetne. Mam wrażenie, że tracę głos. Dobra, klej Duo. Najlepszy klej do sztucznych rzęs. Zawsze wybieram bezbarwny w, wiecie w czym, w takim aplikatorze jak eyeliner. Co tutaj mam? Aha, tutaj mam peeling do twarzy marki Miodowa Mydlarnia, czarny bez z arbuzem i goździkiem. Produkt w stu procentach naturalny, produkt był w postaci sypkiej, należało dodać odrobinę wody, aby przygotować pastę, którą następnie wykonamy peeling twarzy. Ja ten egzemplarz znalazłam w I Love Boxie i w momencie, w którym w I Love Boxie bodajże były te produkty, to była w ogóle nowość w ofercie marki. I powiem Wam, że peeling był bardzo fajny pod względem pielęgnacyjnym. Natomiast to, co jednak mnie wkurzało, co mnie nie wkurza w przypadku maseczek tej marki, to w przypadku peelingu jednak mnie wkurzało, że on jest w tym słoiczku. Ja lubię robić peeling sobie w wannie, tu się dostawała wilgoć. Ciężko było mi to wydobywać, ileś tego peelingu zmarnowałam, przesypując. Nie, uważam, że jednak <clears throat> uważam, że jednak o ile maseczki super, o tyle jednak peeling do twarzy nie powinien być w słoiczku z tak dużym otworem. Więc tak sobie. Mm, dalej, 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 kochani, mamy tutaj jakieś maseczki różnego rodzaju. Pierwsza to jest maseczka marki Leaders i to nie była maseczka na tej celulozie z kokosa. Nie, to była normalna maseczka w płachcie. Uwielbiam maseczki marki Leaders, są bardzo dobrze nasączone, bardzo dobrze przylegają. Dalej, o, Coconut Biomask, a więc mój w ogóle faworyt. I także to jest marka Leaders. Jest to właśnie ta maska na tej biocelulozie z kokosa.
E, I ona wtedy jest taka obślizgła, to jest coś pomiędzy hydrożelowymi jakby maskami w odczuciu, a maskami na płachcie. I mam wrażenie, że ona wykazuje jeszcze fajniejsze działanie chłodzące, jest w ogóle cudowna, jeżeli wsadzimy ją wcześniej do lodówy. Kolejna, jestem, bardzo Was przepraszam, po prostu zwariowane lotnisko, ale muszę wtrącić pewien off-topic. Wyobraźcie sobie, bo już dawno Wam nie opowiadałam, bo już nie chcę mi się nawet opowiadać o przygodach z sąsiadami, zawsze ktoś mi napisze, ale będziecie mieć gehennę, no straszne, bo jacyś tam sąsiedzi się czepiają. Zawracanie głowy, no. Ważne, że nie zbierają śmieci, nie mają szczurów, ani e, innych problemów. Ale mamy jedną panią sąsiadkę, którą em, poprzednia lokatorka określiła mianem sfrustrowanej singielki. E, <laughs> I dziewczyna najpierw miała, młoda wiecie, młoda dziewucha, najpierw miała pretensje do mojego męża, że trzaskamy kilkadziesiąt razy drzwiami w ciągu dnia. To jest w ogóle nieprawdą, bo nas tam cały dzień nie ma, nie? Tylko wieczorami na kilka mm, razy mąż wnosił na górę rzeczy. A wczoraj, kiedy działał tam stolarz i wnosili meble, to pani miała pretensje, że za głośno wnoszą meble, bo przecież ona dzisiaj ma dzień wolny. Po prostu. Powiem wam, niektórzy ludzie nie przestają mnie zadziwiać. Serio. I powiem wam, i to najczęściej są naprawdę młodzi ludzie. Bo kiedyś się zawsze mówiło, że jest na osiedlach jakiś tam starszy, sfrustrowany człowiek, e, może chory, bo to też zawsze jest najprostsze wytłumaczenie i tak dalej, ale że młodzi ludzie naprawdę... Maseczka, maseczka marki Leaders, kolejna maseczka na płacie, bardzo fajna. Oraz moja ukochana Petit Fille na łapki, którą zawsze nakładam przy wymianie hybryd. Teraz będę używała tej Nature Republic, którą Wam ostatnio pokazywałam. Mam tutaj również zużyte opakowanie po moim ukochanym pudrze z Inglota, czyli pudrze rozświetlającym w kolorze czterdzieści trzy, którego używam namiętnie od lat pod oczy dla utrwalenia korektora. Mam tutaj, słuchajcie, w końcu próbowałam, żeby mój mąż mi to naprawił i się w końcu wkurzyłam i to wyrzuciłam. To było z kalendarza adwentowego Sephory i to był taki sztyft marki Milk, który miał być chłodzący, tylko że on jest <clears throat> zepsuty i nie da go się w ogóle wykręcić i jakby moja cierpliwość się skończyła. Oczywiście może mi się trafił jakiś feralny egzemplarz, ale swoją drogą tak trochę kijowo. Mój ukochany korektor marki Klairs, który namiętnie używam pod oczy. Um, Catrice kamuflaż, który namiętnie używam do odcinania cut crease. Tusz z Eveline Volume Celebrities. Powiem Wam, nawet już go do końca Nie pamiętam, ale na pewno był dobry, bo te tusze z Eveline, które u mnie były najdłużej, to były dobre i ten już po prostu, no jego żywot nastał. Oraz eyeliner, mój ukochany Vibo Katosu, to już naprawdę jest resztkuwa, a ja już sobie kupiłam nowy egzemplarz, więc tego się pozbywam. Skończyłam, kochani. Tak jak wspomniałam, z nowymi denkami będziemy już się widzieć w nowych wnętrzach. Nie ukrywam, że bardzo, bardzo mnie to cieszy. Go, go, gorąco Was zachęcam, dosłownie gorąco, do subskrypcji, do zostawienia kciuka do góry, no i przede wszystkim do zostania ze mną. Zapraszam do obejrzenia kolejnych filmów. Dzięki serdeczne. Trzymajcie się, buziaki, pa pa!